Dobry, dzisiaj wymiana wycieraczek Volvo.
No.
No bo już <laughs> przyszedł czas, generalnie już mi smarują po szybie, a pogoda jest taka, wiecie, śnieg, deszcz <laughs> i inne. To już nie wakacje, nie przelewki, więc zaczynamy, podchodzimy do temaciku dosyć szybko, więc ogarniamy temat. O, widać.
O kur...
<laughs> Wycieraczki nie bardzo. Nie wiem, jak to się zdejmuje nawet w ogóle. Chyba tutaj się wyciąga i wychodzi, co?
Tak jest.
Tu mam parę w zapasie, kiedyś kupiłem po osiem złotych. <laughs> pięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia pięć, pięćset pięćdziesiąt i sześćset pięćdziesiąt. Któraś na pewno tu pasuje, więc zaraz zmierzymy sobie i będziemy wiedzieli, o co chodzi. Znów trzeba posprzątać tutaj, bo <laughs> nic znaleźć nie mogę. <laughs> Ciężki temat. Miarkę gdzieś mi wrzuciło, nie wiem gdzie jest to. Mierzymy na oko. No skąd ja będę wiedział, że to jest akurat ta?
No.
Zmierzy, to bym wiedział. <laughs> Nie chce mi się otwierać. Dobra, otworzymy. Co to? Jakieś śrubki są? <laughs> Dla papieru. No, trzeba szukać. Tutaj wszystko jest, ale jak coś szukasz, to, to nie ma. Jakieś reklamóweczki. Patrz, leży tu. <laughs> Elegancko. Tu to może być mniej. Dawaj, ile to jest? pięćdziesiąt. To to może być nawet czterdzieści pięć. pięćdziesiąt, czterdzieści pięć. A tutaj? To to będzie trochę dłuższe chyba. O, chyba tak, wiesz. O, a tutaj sześćdziesiąt cztery. To jest sześćdziesiąt pięć. A tu pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Nawet możemy to dać. Nie, bo to dziesięć centymetrów to jest sporo. No, dziesięć centymetrów to jest sporo. Damy pięćdziesiąt, tu sześćdziesiąt pięć. O, trochę słabo. Dobra, to to już można zdjąć. To już nam nie będzie potrzebne. Ojej! I zabieramy się do roboty. To jakiś trudny element nie występuje, więc może nie będzie tak źle. <laughs> O, nawet trochę, nie, długość jest ta sama. No i teraz to trzeba jakoś wyjąć, więc to się trzyma. No nie wiadomo na czym. Zaraz zobaczymy, czekaj, wyciągniemy. A ty. Wyszło. Dobra, dodamy, o, żeby nam w szybę nie, nie strzeliło. Czyli to jest takie wejście.
Oho, może być problem, chyba że to zdejmiemy, bo tu jest coś innego. Chyba, panie Jarku, dzisiaj nie wymienimy tego. Dobra, chuj, <laughs> nie wymieniam dzisiaj. <laughs> C trzydzieści. No to kurwa. Chyba jakoś się da to zmienić. No. Czekaj, daj no pomyśleć. Trzyma tutaj. Jeszcze raz. Wejdzie czy nie wejdzie? O, tak jakby trzymało. I tu. O, zamykamy. Eee. <laughs> Jednak nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, wyciągamy oprawę. Zaraz będziemy wiedzieli, jak to działa. Dawaj, drugi weźmiemy. Drugie też są do Volvo C trzydzieści. Tutaj sześćset pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli pasuje. Tamten wyszedł normalnie, a ten kurwa się szarpie. O, klik. O i wychodzi. O, widzisz? Wyszło. Dawaj, jakby walnęło, to będzie na tym. Czyli tutaj temacik jest prosty. Po prostu tutaj otwieramy. O to, czekaj, ten plasticzek. I ta końcówka będzie nam wchodzić tutaj w, w koniec, nie? Czyli będzie taki pstryk. O. I już się trzyma. Domykamy. Wyciągamy górę. I chyba jest ok. Zaraz zobaczymy, jak to działa w samochodzie. Czekaj.
Anegdotki.
Anegdotki, inne takie tam. Zobaczymy, czy działa. Czekaj. Tędy. O. No, teraz to idzie elegancko. Dawaj, zobaczymy, czy wyciera. Pasuje. Mogłoby być trochę lepiej. Już się chciałem poddać, ale nie źle. O, pa. Hops. Widać, że wyciera. Tutaj jakieś smugi, ale to łapie. Tutaj pod koniec, czekaj. O. Mogłoby być nawet krótsza, bo tutaj wychodzi za. Ale <laughs> dobrze jest. Dawaj jeszcze raz. O. Niech czyści. Czyli przynajmniej wyciera, ale nie wiem, czy tutaj widać będzie. Zawsze tak się mówi, nie? O, jest taka, zostaje smuga. Ona jest za długa, ta wycieraczka, i będzie po prostu trzeba skrócić do sześćdziesięciu. Wydaje mi się, że jest po prostu za długa i nie dociera tutaj. No, dobra.
Także tak do końca to to nie wyciera. Czyli niby dedykacja jest, a nic nie, nie daje, jak wiesz. Ale to i tak lepiej jak smarowało, że w ogóle nic nie widziałem, także przynajmniej trochę tutaj będzie. Tutaj to tam spoko. Się zaraz zamówi na Allegro, zamówimy. Od razu filtry, oleje i inne takie tam pierdoły. Także dzięki za oglądanie, czekaj. Już myślałem, że się poddam, ale <laughs> nie było tak źle. No i co? No i generalnie będziemy niedługo wymieniać filtry, oleje. Nie znam się na tym, więc może być ciekawie. <laughs> Do następnego, cześć.